Dobra, jest pestka 4800, rekordowa bitwa na razie na koncie. Siemanko, widzę, witajcie, przed wami dzisiaj nowe wydarzenie, aukcje, które rozpoczęło się od godziny 11 i będzie dostępne do 21 sierpnia do północy. No i dzisiaj dostępny jest ten czołg Obiekt 268 V5 za 20 milionów kredytów minimum. Jest to na zasadzie licytacji, no i tu możecie zauważyć, że za 20, tam 2 godziny, czyli jutro o godzinie 11 okaże się, kto wygrywa, kto przegrywa i za ile kredytów będzie dostępny ten pojazd. Szybka opinia na temat tego pojazdu. Według mnie ten czołg to jest typowy czołg kolekcjonerski. Nie wyróżnia się jakoś niczym specjalnym, poza tym, że ma ok penetrację, trochę niby taki obiekt 268, ale z obracaną wieżą do połowy. Jednak w rzeczywistości ten czołg po prostu taki mocny nie jest, bo ma o wiele gorsze parametry działa pod względem celności, DPM-u i tak dalej, i tak dalej. Pancerza ten czołg za bardzo nie ma. Porównywalny bardzo czołg do T110 E4. Według mnie E4 jest lepsza, delikatnie oczywiście, a 114 SP2 jest to czołg o wiele, wiele lepszy niż E4 i obiekt 268 V5. Polecimy po prostu 2-3 bitwy, wydaje mi się, zagramy tym czołgiem z omówieniem, no i to tyle. Okej, jesteśmy w bitwie na mapie Redshire. No tym czołgiem nie możemy zagrać jakoś specjalnie agresywnie kontra czołgi ciężkie, czy nie wiadomo co. Ogólnie no to działo, które strzela za 750, penetracja 303 na APK-u i na goldzie to jest 395. Chyba identyczne parametry pod względem penetracji ma właśnie obiekt 268. Jednak tak już wam mówiłem, ten czołg no to jest nic takiego specjalnego, ponieważ tego pancerza w zasadzie nie ma, a jeżeli gramy przykładowo na jakieś ósme tiery, gdzie wieża może coś tam podbijać, to mamy gigantyczny taki wizjer włas, tą belkę, która jest bardzo łatwa do przebicia, no, podobna z obiekta 268 V4, więc na ten czołg po prostu jest to taka zajawka dla kolekcjonerów bardziej niż faktycznie dobry czołg i nie wiem, za ile kredytów dokładnie będzie on schodzić, ale raczej to nie będzie, w sensie, ale to nie będzie jakiś dobry wybór dla osób, które zastanawiają się, jaki 10. tier kupić. Trochę jestem zamotany, dlatego było kilka tych cięć. Wróciłem właśnie z nad jeziora, jeżeli śledzicie mojego Instagrama, to wrzucałem tam kilka informacji też i jakiś fotek na story. Zapraszam was serdecznie, też mówiłem w filmach, ale już wróciłem do naszego wocika i będę nagrywać materiały na żywo co i jak. Jeżeli będą jakieś ciekawe rzeczy w tym sklepie, znaczy w tych aukcjach, to jak najbardziej nagram materiały na temat tych wszystkich pojazdów, ale nie wydaje mi się, że wszystkie te czołgi będą warte omówienia, jeżeli jakieś będą. Ja sporo czołgów mam, mają być też nowe rzeczy i trochę jestem tutaj zaciekawiony, czym nas Wargaming zaskoczy. Słuszna uwaga, no to Dosyć taki typowy schemat ze strony Wargamingu, czyli mamy teraz nowe włoskie niszczyciele, które najprawdopodobniej będą bardzo mocne. To jeszcze tuż przed aktualizacją będziemy mieć możliwość wypstrykania się z tych wszystkich naszych surowców i tak dalej. Więc uważajcie i nie przeceniajcie, jakby nie wydawajcie za dużo na tę aukcję. Weźcie to pod uwagę, czy wy naprawdę potrzebujecie te czołgi, które tu będą, bo tu ta cena może być naprawdę mocno zawyżona i to jest bardziej oferta dla kolekcjonerów, dla osób, które chcą mieć wszystkie czołgi w grze i tak dalej i mają bogaty garaż. To też musicie brać pod uwagę, żeby nie sprzedawać całego waszego garażu po to, żeby kupić jakiś jeden czołg, który okaże się, że nie będzie wam w ogóle pasować, a jest całkiem unikalny. Całkiem unikalny. Przykładowo obiekt 268 V5 był dostępny chyba pół roku temu. Za wolne doświadczenie, ja wydałem tego doświadczenia naprawdę sporo. No i teraz znowu jest dostępny ten obiekt 268, wtedy był po raz pierwszy dostępny, teraz jest już drugi raz dostępny w tym roku, więc zawsze są jakieś tam czarne rynki, nie wiadomo co, i te czołgi, które niby są takie unikalne, one non-stop tracą właśnie na wartości, no bo tak praktycznie cały czas są dostępne w jakichś takich większych wydarzeniach. Oczywiście nie non-stop, tylko raz na rok, raz na pół roku. Tak jest w tym wypadku z tym obiektem 268 V5. Wracając do tej bitwy, to ona jest dosyć, dosyć skomplikowana, ponieważ są te trzy artylerie. My wygraliśmy lewą stronę, prawa strona tak dosyć stoi, a przeciwnik zakampił się w tych sektorach i w sumie to można podjechać według mnie i jakby skomplikowana pod tym względem, że nie mogę zadać jakichś super uszkodzeń, tylko muszę po prostu wyczekać na swój moment. Też bardzo ważna rzecz, chyba powinienem tu wrzucić turbosprężarkę, bo ten pojazd jest dosyć mułowaty. Wydawało mi się, że on jest bardziej mobilny, ale jednak myliłem się, więc na pewno zainstaluję tutaj turbosprężarkę od następnej bitwy. Zobaczymy, jak ta mobilność się zmieni. O, mamy Leoparda. Znaczy, też dosyć długo skupiam, ale udało się trafić za 776. No to obracana wieża jest naprawdę fajnym elementem w tym czołgu. A, przepraszam, to jest w pełni obracana wieża. <laughs> To nie jest tak jak we czwórce, bo pewnie popełniłem na początku filmu błąd, że ta w pełni, znaczy, że to jest wieża obracana tylko o 180 stopni, więc od razu się poprawiam. Ja muszę czekać na naszego Ebra, żeby zaświecił on Leoparda, no i wtedy strzelimy do niego. Nasz Eber podjeżdża. Może zaświeci też artylerię w tym dole. Nie mamy tu depresji działa za bardzo. Widzicie, jakie ma. Ja mam problemy, żeby strzelić tę artylerię. Muszę podjechać trochę bardziej agresywnie. I dopiero teraz strzelamy. 2127 uszkodzeń. I jeszcze tu coś jak najbardziej można ustrzelić. Czekamy na naszego Ebra. Nie wiem, czy nasz Eber nie będzie chciał strzelić w E3 w tył. Ale chyba jedzie. Jedzie do przodu. To dobra informacja dla nas.
Oj, zaświeciłem STB-ka na 50 metrów, ale jest grill. Celujemy się w niego, nawet nie zdążyłem strzelić. Jest też arta. Dobra, to wchodzi w artylerię. Mamy trójkę tyłem. Ładujemy te okolice 15 sekund. No to nie jest jakiś rewelacyjny wynik. Przypominam, że obiekt 268V, znaczy zwykły obiekt 268 ładuje to działo tam chyba 2 sekundy szybciej. Aha, no i teraz widzicie pancerz. Wszystko we mnie wchodzi. Dwa leopardy, jeden chieftain. Co prawda ze złota, ale i tak jakby... No ten czołg nie odbija nawet wieżą. Na 10. tierach większość zwykłych pocisków. To dużo mówi o tym czołgu. No trochę wyjechałem i tak jak noob przez środek pola, jednak to była końcówka bitwy i mogłem sobie na to pozwolić, bo chciałem po prostu jak najszybciej tam podjechać do przeciwnika. No i mamy odznakę mistrzowską trzeciej klasy, medal Pascucciego, zwykła taka standardowa bitwa. Oczywiście ten czołg nie zarabia więcej kredytów, nie mylcie z czołgiem premium, to jest czołg specjalny 10 tieru, po prostu tu są jakieś bonusy za wydarzenia i tak dalej. Lecimy jeszcze jedną na pewno bitwę. Bezpieczna przystań losowania z dyszkami. Po drugiej stronie jest kran i typ 5 Heavy. Zapomniałem wspomnieć, że w sumie dosyć sporym atutem w tym czołgu jest to, że mając to 395 penetracji, możemy przebić takiego krana po wieży. Jeżeli oczywiście nie będzie ona jakoś specjalnie skontowana, to nie powinien być to nas problem. O kurczę, jestem wyświecony, więc trochę muszę uważać. Wrzuciłem to turbo, ale nadal to nie jest czołg, który jest bardzo mobilnym niszczycielem. Sami zresztą widzicie, jak tutaj podjeżdżamy, teraz będzie pod górkę, to w ogóle będzie katastrofa. No tu akurat każdym czołgiem byłoby słabo. Co jeszcze mogę powiedzieć, to zapraszam was w szczególności na mojego Twitcha, na moje streamy, ponieważ jutro będziemy robić streama 24-godzinnego, czyli przez 24 godziny będzie transmisja, gdzie będą do wygrania specjalne nagrody, będzie m.in. sprzęt od SteelSeries i inne ciekawe rzeczy. Zapraszam was serdecznie, też oczywiście nagrody, nagrody z WOTA, które będziecie mogli powygrywać. Jak najbardziej zapraszam was. Nie wiem dokładnie, o której ruszam ze streamem, wydaje mi się, że od godziny 13, ale na pewno ogłoszę to jeszcze pewnie dzisiaj wieczorem na karcie społeczności na YouTubie, czy na moim Facebooku, czy na Discordzie. Na Discordzie zawsze jest najwięcej informacji i tam was też serdecznie zapraszam. Ok. Testolite podjechał bardzo agresywnie, ja jestem wykryty. Nasza Teseta też podjeżdża, ona tak zbiera tą całą uwagę, więc wceluje się w tą E6. Oddaję strzał za 0, moi drodzy. Katastrofa. Nie wiem, jakim cudem to był strzał za 0. To nie był pocisk też hit, tylko zwykły apek. Nasza Teseta wyparowała 0 do 4. Moja drużyna posypała się wszędzie. Więc no może być słabo. Minus 6000 HP. Ja muszę chyba się wrócić i spróbować coś strzelić. Albo we 50M. O, on jedzie środkiem.
Niestety nie trafiłem. AMX mnie teraz przebija, E6 dojeżdża. No nie no, co to jest w ogóle ta bitwa. Ja dojechałem na tą pozycję, gdzie jestem i od razu było 0,4 minus 6000 HP. Moja drużyna nie wiadomo co robi, ale odbiłem jeden strzał. I to jest spory plus. Niestety znowu nie trafiłem. Desetka na plecach, TVP z przodu. Znowu zostaliśmy przebici. Czy to będzie bitwa za 0? Nie wiem. Udało się trafić tą E6. To był trochę farciarski strzał, ale mimo wszystko i tak musiałem zaryzykować, bo zaraz ta E6 by się kompletnie mi schowała. Fajnie jakby ktoś właśnie dobił tego TSTLT. Załaduję sobie pociski hit na tą E50M. Widzę, że tam TVP się wychyla. Dobrze by było rozwalić tą E50. Tu po górnej mogę przebić. No niestety ona mnie zgąskowała. Może TVP dobije? Nie trafił. Super. 1400 na liczniku, 6 do 8, ale po HP to wygląda tragicznie. Możliwe, że tą stronę sobie ogarniemy, bo został sam TVP. Ale nadal zobaczcie, ile tutaj jest czołgów. Jest typ 5 heavy, dobra. W niego to powinien być dosyć łatwy strzał. No i na tym streamie 24-godzinnym będę markować właśnie typa 5 heavy. Od 0 do 95% na jednym streamie. Mam nadzieję, że mi się to uda i nie będzie żadnej porażki, ponieważ granie tym typem 5 heavy w obecnych czasach może być naprawdę niezłym wyzwaniem. No właśnie, ten typ się ode mnie odbił. To duże, duże zaskoczenie. 7 do 10 chyba nie mamy szans, żeby jakoś wyciągnąć tą bitwę. Zaraz nam tu przeciwnik podjedzie i będzie katastrofa. Nie mamy drugiej flanki, gdzie możemy przejechać, ponieważ ten TVP cały czas żyje, nie trafił. Drugi... Nie wiem, co się dzieje, ale jakimś cudem żyjemy. I teraz możemy sobie zająć tą kontrolę nad mapą, która jest bardzo ważna, czyli ta strona jest odpuszczona, tutaj nikogo nie spotkamy. No i dzięki temu, że możemy to tak rozciągnąć, to jeszcze daje nam jakieś delikatne podstawy na to, żeby spróbować tą bitwę wyciągnąć. Nieważne. Niestety, zaświecił mnie jak pancer na przejeździe, mogłem pojechać dookoła bardziej i byłoby lepiej, ale... No ta bitwa była już zdecydowanie słabsza, więc koniecznie muszę zagrać jeszcze jedną, żeby tak nie zakończyć odcinka. Lecimy trzecią, ostatnią. Tundra dosyć specyficzna, mała mapa. Ja lubię grać sobie na środku, gdzie jest ten most, ponieważ będziemy mieć przestrzał i na przejeździe jakiś, i tam na górkę. O, zaświeciliśmy między innymi Leoparda.
I STB-ka, i grill do nas strzelił. Okej, takiego przebiegu już nie zakładałem. Ale też się nauczyłem czegoś, czyli wiem, że tędy od razu tak nie przejeżdżę, tylko jak chcę podjechać pod most, no to... Znaczy na ten most to muszę jechać sobie tędy. Czyli te okolice. Nasz jak pancer strzelił do esety. No widzicie, tędy gdybym jechał, no to wtedy automatycznie ta skała mnie zasłania. Nie wiedziałem o tym, czegoś się dowiedziałem na tym odcinku, żeby właśnie tak tam nie jeździć. Dobra, użyjemy tych krzaków, może zaświecimy jakiegoś właśnie tego meda. Na focha nie mam bicia za bardzo. No ale tu w tych krzaczkach na pewno ktoś będzie. Leopard, STB albo Grill. Oj, tylko obawiam się, że ten Leopard mnie zaświeci. Tylko trochę bardziej użyję tego krzaczka, żeby nie zostać wykryty przez niego. Dobra, ale wcelujemy się w to miejsce. Tutaj też ktoś może przejeżdżać i mnie zaświecić, tego się obawiam. Okej, Leoparda nie ma. Widzimy, że... O, Eseta. Dobra, podjeżdżamy do przodu. Eseta nie trafiła, super, bo byliśmy już schowani. Nasze czołgi ciężkie podjeżdżają agresywnie, więc ta esetka tak do końca na tej pozycji nie będzie mogła grać. No i też w sumie jestem zaskoczony, bo najczęściej te czołgi ciężkie stoją w miejscu i nic nie robią, a widzimy, że tu mamy zupełnie inny scenariusz. Nawet ja zastanawiam się, czy by nie podjechać jakoś właśnie agresywniej. Chociaż ten obiekt czy będzie przejeżdżać, albo w STRV damy pestkę. Niestety nie. Też mogę wychylić się na tą esetę. Dobra, wychylamy się na esetę, kończymy. Teraz ta obracana wieża przydaje się w tego typu właśnie wychyleniach. Ale od razu cofamy się. W ogóle jest strasznie gorąco, jak to nagrywam. Jestem nieprzyzwyczajony już do takich rzeczy. Mój komputer trochę się już przegrzewa. Nie wiem, czy słyszycie, jak tak trochę bardziej buczy. Mam nadzieję, że nie. O, jest kran bokiem. Elegancko. Jeszcze z gąską. Jesteśmy wykryci, więc trzeba uważać. Ta bitwa będzie chyba najlepsza. W ogóle to są moje pierwsze bitwy na obiekcie 268 V5 na moim prywatnym koncie, ponieważ poprzednio grałem na odcinku, dostałem na serwerze, znaczy na tym koncie Community Contributora CSK, a wcześniej jeszcze grałem na chińskim serwerze, bo na europejskim ten czołg nie był dostępny. Więc to są moje pierwsze trzy bitwy na tym pojeździe. Ta zdecydowanie najlepsza. Dobra, obiekt 780. Może go jakoś podpalimy? Coś? Niestety nie. 590, ale słabo mi polosowało. Kran się nas wychyla, ktoś musi go dobić, bo jesteśmy na jeden strzał. Odbiliśmy krana, więc super. STB tam do nas strzelił. Dobra, wcelujemy się w STB-ka.
Trochę obawiam się tego drugiego STB-ka i tego krana. Nie wiem, czy przejmowanie bazy to też jest dobry pomysł. Wtedy bardziej skupiamy uwagę na sobie. Ale może ten STB będzie uciekać jakoś? Nie, niestety chyba nie. Dobra, wychylamy się na tego drugiego STB-ka. On jest za tymi kamieniami. No to jedziemy po 140. I tam z tyłu są niszczyciele jeszcze, FV i FOH. Nie wiem, czy wykryjemy je. O, jest FV wykryty. Dobra, jest pestka 4800, rekordowa bitwa na razie na koncie. Podjeżdżamy dalej. Po tego Focha i Esetę. Jeszcze jakbym oddał dwa strzały, to by była rewelacja. No, tą Esetę. Czy zdążymy? To chociaż STB-ka. Niestety chyba nie. Nie, nie zdążymy. Dobra, został sam Foch. Czy uda się zrobić 5000 na odcinku? Nie wiem, czy on będzie wcelowany. Dobra, udało się. Musiałem tak zaryzykować, bo prędzej czy później on by do mnie strzelił i mnie rozwalił. Ale mamy to. No i odznaka pierwszej klasy. 5400 uszkodzeń, 1000 po asyście. Bitwa naprawdę fajna pod odcinek. No i w sumie to tyle. Tak naprawdę tak się prezentuje obiekt 268 V5. Ja jakoś go niespecjalnie polecam. Raczej czołgi drzewkowe są lepsze od tego pojazdu. I jak chciałbym jakiegoś niszczyciela, powiedzmy tego typu, to chyba lepiej by mi się grało obiektem 268 zwykłym, bo ta w pełni obracana wieża aż tak dużo wam nie daje, bo inne parametry są naprawdę gorsze lub o wiele gorsze niż pozostałe drzewkowe niszczyciele właśnie mają. No to jest moja opinia na temat obiekta 268 V5. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnych filmach czy streamach. To elo!